Niezwykle prestiżowe klubowe rozgrywki zbliżają się ku końcowi. Czeka nas dzisiaj finał Ligi Europy. Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Doczekaliśmy się. Czas na wielki finał UEFA Europa League. Szykuje nam się wieczór niesamowity, a mamy również nadzieję, że niezapomniany. Miło nam będzie spędzić go z Państwem. Zza mikrofonów kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dobry wieczór. Przejdźmy do składu finału. Drużyna Jagiellonii Białystok podejmuje G K S Katowice.
Wszystko już zapięte na ostatni guzik, emocje naprawdę sięgają zenitu. Od rozpoczęcia tej edycji UEFA Europa League minęło wiele miesięcy. Pożegnaliśmy wiele mocnych drużyn, do końca ostały się tylko te dwie, a po dzisiejszym meczu tylko jedna z nich będzie mogła powiedzieć, że warto było, druga zaś pozna gorzki smak niedosytu. Zapraszamy serdecznie, będą emocje.
Myślę, że pokażą to, z czego są znani, czyli wysoki i intensywny pressing.
Zgadzam się, że to zespół, który najlepiej czuje się wtedy, gdy gania po całym boisku za rywalem jak wściekły, by odebrać mu jak najszybciej piłkę. Nie obawiają się podejść pod obrońców przeciwnika, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem narażenia się na kontratak.
G K S Katowice rozpoczyna w następującym składzie.
Drużyna gra w ustawieniu trzy cztery trzy. Dużo dziś będzie zależało od pomocy. Będzie musiała biegać od pola karnego do pola karnego i łatać wszystkie dziury na boisku.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba zespoły. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Nieźle. Przejęcie piłki. Teraz będzie niebezpiecznie. I gol! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Europa League.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać.
Gramy dalej. Gieksa musi gonić wynik, ale zostało jeszcze sporo czasu. Jesus Imaz. Uwaga, są opcje w środku. Dobrze, teraz wyłapuje to dośrodkowanie. Tracą teraz piłkę. Próbuje strzału. Jest, proszę Państwa! Remis! Wszystko otwarte. Ten finał zaczyna nam się od nowa.
Co za historia! Już wyglądało na to, że wszystko jasne, ależ przed nami teraz emocje. Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Uwaga, okazja do dobrego rozegrania. Ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Szansa, czy przełamie impas? I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Wynik na tablicy dwa jeden.
Wychodzi na pozycję. Akcja jeszcze się toczy. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra, doskonałe, pewne wykończenie, nie myli się, uderza mocno i słusznie. Z tak bliska nie ma co bawić się w półśrodek.
trzy do jednego. Gramy dalej. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Jest w idealnej sytuacji. Jak to rozegra? Tak! Po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Mamy powtórkę, widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę, a z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Gramy dalej, ale już tylko jakaś katastrofa mogłaby odebrać Jagiellonii zwycięstwo w tym meczu. Ależ łatwo teraz minął. Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Taras Romańczuk. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Jaga zacznie teraz z narożnika boiska. Sztab Gieksy zamierza coś zmienić. Oj, nie tak chciał to wybić. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, czy teraz zdejmą nieco nogę z gazu, bo do tej pory mecz był wybitnie jednostronny. Wrzuca piłkę pod bramkę. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana.
Kobayashi. Nieźle rozprowadzają tę akcję. A teraz? No, niezła interwencja. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Groźnie rozwijają tę akcję. Bardzo dobra interwencja. Ma kilka wariantów podania piłki. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Schodzi teraz do środka. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Ewidentny spalony. Szkoda tej okazji.
Obrona ustawiona nieco wyżej, tu trzeba było wykazać się i refleksem, i przeglądem pola. No niestety, nie tym razem.
Dobre wejście. Wygrywa tę piłkę. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola.
Niestety w poczynania obu drużyn wkradł się chaos.
Trzymuje się przy piłce. Może wybrać podanie. Groźnie zapowiada się ta akcja. Broni. Dobrze. Tak. Sztab widzi, że nie rozgrywa dziś zbyt dobrego meczu. Wrzutka w pole karne. Dobrze się to zapowiada. Dobra interwencja bramkarza. Wyciągnął to ładnie. Był jeden korner, a zaraz wykonają kolejny. Dośrodkowuje pod bramkę. Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Do zakończenia podstawowego czasu zostało dziesięć minut.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Doskonały strzał z główki, ale jeszcze lepsza interwencja.
Świetna reakcja i ratuje swój zespół.
Alan Czerwiński przy piłce, ale natychmiast siadają na nim rywale. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. Rozbrzmiewa ostatni gwizdek i znamy odpowiedzi na...